Już nie, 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 no, ja nie będę gadać chyba. Motto życiowe to jest kochaj Boga i ludzi.
Życzliwość do ludzi zaszczepiła małej Marii mama, która zginęła w czasie drugiej wojny światowej. Marysię razem z siostrą przygarnęła rodzina. Od tamtej pory Maria Czyżykowska-Karczewska stara się pomagać ludziom jak tylko może. Jest jedną z najbardziej znanych mieszkanek Skierniewic. Była nauczycielką muzyki i pracownikiem kuratorium. Fundację Dziecięcy Uśmiech założyła już na emeryturze.
To był ten, ten okres taki trudny, przejściowy, kiedy wszyscyśmy na, narzekali tylko. Wszystko było źle, to jest źle, to niedobrze, to niedobrze, wszystko źle. No i może ja, już nie wiem, czy to ktoś powiedział. No to chodźcie, zacznijmy. Mamy dom dziecka, pomagajmy. No i tak się zaczęło. No i co fajnie było? Co będziecie robić po obiedzie?
Tak. My będziemy siedzieć w domu i się bawić.
A niedługo jedziemy, tak?
A ja rower robię.
Ale wiecie, gdzie jedziemy?
Tak, do pani.
Do pani, do pani prezydent. Pierwszy bal charytatywny na wszystkie potrzeby fundacyjne. Na dzieci biedne, a takie były, bardzo biedne ulicy. No już myśleliśmy o, o świetlicy. Już mieliśmy kilkanaścioro dzieci bardzo chorych. Do widzenia, do zobaczenia na wycieczce. Pa, pa.
Znamy, przyjaźnimy się z Marią od, od kilkunastu lat. Wspólnie zakładaliśmy Fundację Dziecięcy Uśmiech. Te nasze relacje i to początkowe spotkanie przerodziło się w wielką przyjaźń i wielką sympatię. To jest dla mnie zawsze zagadkowe, potrafi pogodzić życie domowe z pracą na rzecz innych. To jest bardzo piękne. Czasami jest dla nas niedoścignionym wzorem, bo sami się zastanawiamy, skąd bierze tyle energii, tego zapału.
Bo ja teraz Paweł na studiach.
No, dziękuję Pani Mario. Paweł wrócił na studia. Jest teraz na trzecim roku Politechniki. Syn chodził, jak to mówili lekarze, z bombą w głowie, także doszło do kolejnego wylewu. Pojawiła się dla nas nadzieja, szansa na życie przede wszystkim dla naszego dziecka. Ale w grę wchodziły tu pieniądze. Operacja była kosztowna, ponad sto tysięcy złotych. I trzeba było ją, było ją przeprowadzić jak najszybciej, dlatego że kolejnego wylewu syn mógł już nie przeżyć. W związku z tym udaliśmy się do Fundacji Dziecięcy Uśmiech tutaj w Skierniewicach, do pani prezes. Dała nam niesamowitą nadzieję, że zrobimy wszystko, że te pieniądze zbierzemy. Także udało nam się zebrać te pieniądze i w kwietniu ubiegłego roku operacja została przeprowadzona i wszystko przebiegło szczęśliwie, pomyślnie.
Dzień dobry, skarbki moje. Cześć. Grabka przybijamy. Grabka.
Antek jest po czterech operacjach na otwartym sercu. Trzy z nich miał przeprowadzone w Polsce. Z kolei jeżeli chodzi o ostatnią operację, Lekarze w Polsce kazali nam czekać kilka lat, a, a każda zwłoka w przypadku takich dzieci oznacza większe ryzyko. Nie chcieliśmy czekać, chcieliśmy dać naszemu dziecku szansę na to, żeby, żeby mogło się normalnie rozwijać jak najszybciej. Dlatego zależało nam na tym, żeby wyjechać do Monachium, gdzie te operacje robione są natychmiast, jedna po drugiej. Pieniądze zebraliśmy w przeciągu no, dosłownie miesiąca niecałego.
Profesor Zin u nas gościł kilkakrotnie, a wtedy przyjechał, namalował trzy obrazy i od razu te obrazy były przekazane na aukcję. Była aukcja tych trzech obrazów.
Kacper jest po amputacji stopy prawej i częściowo lewej, więc tutaj wchodziły w grę protezowanie, rehabilitacja i na to były najbardziej potrzebne pieniądze. My w momencie, jak on zachorował, mąż stracił pracę, ja zostałam na zasiłku i, że tak powiem, zostaliśmy sami, bez pieniędzy, bez mieszkania własnego, bo byliśmy wtedy na mieszkaniu wynajętym. I pani Maria naprawdę dołożyła wszelkich starań, żebyśmy znaleźli pracę i żebyśmy dostali mieszkanie.
Kacperek ukochany, przepiękny, kochany, złoty mój.
Ja chyba w pieniądzach to aż trudno mi określić, bo to są bardzo duże pieniądze.
Jak mi się bardzo śpieszy do fundacji, to ja nie mogę iść pieszo, tylko wsiadam w samochód. <laughs> Dlatego, że mogę spotkać cztery osoby. Ach, dobrze, że panią spotkałem, bo już teraz pani mi załatwi mieszkanie albo coś tam, wszyscy mnie znają i o coś proszą.
Do fundacji trafiliśmy z prośbą o pomoc w finansowaniu turnusu rehabilitacyjnego w marcu, na który córcia była już zapisana. Pobyt na turnusie córki przewyższał jakiekolwiek nasze możliwości finansowe. Zgłosiliśmy się w lutym, po czym po dwóch tygodniach już dostaliśmy odpowiedź, że środki na turnus są gotowe i wyjazd się uda.
No to, to, a, bo wiatrak jest, tak?
Przed wyjazdem na turnus nie kontrolowała swojego ciała. Był problem z utrzymaniem głowy. Po wyjeździe, mimo wszystko, że jest rehabilitowana codziennie, jednak bez turnusu dziecko by się nie wzmocniło.
Tu w pobliskiej orkiestrze w Makowie trafił się taki młody chłopczyk imieniem Damian. No i był mocno zainteresowany grą na trąbce, no i od tego się zaczęło.
Pani Maria dostrzegła mnie i pomogła jakoby na początek materialnie, później e, pomogła w przygotowaniu do różnych koncertów.
No z naszych planów to nas czekają kolonie, tak? W tym roku będziemy wyjeżdżać gdzie? Nad morze.
Świetlica to jest za mało, proszę panów. Yy, musi być kontakt z rodzicami. Jeżeli nie, to on wraca do tego domu. A po tych spotkaniach z rodzicami to się coś dzieje. Na przykład mamy taką matkę, która pije, a nie chciała się leczyć. I teraz na naszą prośbę ona poszła. Yy, poszła na trzy miesiące na leczenie odwykowe. No więc to są takie, każdy kroczek nas cieszy.
Ta pomoc nie jest wymierna w liczbach, naprawdę, bo często bywało tak, że ktoś nie dostał tej pomocy, czy finansowej, czy, ale nigdy bez pomocy nie został, tak? Czyli bez tego dobrego słowa, bez jakiegoś kontaktu. To też trzeba podkreślić, że fundacja działa w kooperacji z samorządami i z urzędami różnej maści wojewódzkimi.
Marzenia, żeby żadne dziecko nie płakało. Największe.